Dzień dobry, witam Was serdecznie, przedświątecznie w naszym pawilonie edukacyjnym. Z racji zbliżających się świąt chciałam Wam dzisiaj zaproponować kilka pomysłów na dekorację choinki i dekorację domu, oczywiście z odpadów. Co będzie nam potrzebne? Rolki po papierze toaletowym lub po ręcznikach papierowych, słoiczki różnej pojemności, umyte. Bo tu mam moje główne narzędzie dzisiaj pracy, czyli dość dużą i taką z dużym oczkiem igłę. <laughs> Chyba jest żywa. Różnego rodzaju tasiemki. I co jeszcze jest istotne? Teraz w dobie pandemii dużo rzeczy przychodzi nam zamawianych przez internet w pudełkach. I słuchajcie, chciałam Wam zaproponować również zrobienie łańcucha świątecznego na choinkę z tak zwanych frytek, tak się na to mówi, prawda? Które są wypełnieniem w pudełkach przysyłanych do nas właśnie pocztą. No dobrze, to zaczynamy. Pierwsza rzecz, najprostsza chyba, to jest właśnie ozdobienie takiego słoiczka. Ja mam różnego rodzaju wstążeczki, tasiemki. Udekoruję to najprościej jak się da. Zawiążę kokardkę. No i proszę, pierwsza ozdoba gotowa. Dekoracja. Jeżeli boicie się żywego ognia, czyli świeczuszek, tego typu ozdób, to mam tutaj na przykład w słoiczku zainstalowane światełka. Takie światełek możemy, takie światełka możemy kupić właściwie teraz we wszystkich sklepach różnorakich. Nie wolno mi wymienić nazwy. Ale jest to alternatywa, tak, dla takiego światełka żywego, tak zwanego lajcika. Mhm. No dobrze, to może teraz łańcuch z tych frytek właśnie silikonowych. Nawlekam sobie igiełkę, wcześniej wspomnianą, z tym dość dużym oczkiem, żeby było wygodnie. Mam tutaj sznurek, on będzie fajnie wyglądał na choince, takiej naturalnej, takiej przaśnej choince. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na choinkę, która stoi tutaj za mną. Ona jest bardzo, bardzo eko. Po prostu sztaluga nasza pawilonowa wykorzystana. No i proszę, teraz nadziewam. Słuchajcie, to jest tak dziecinnie proste, że każde właściwie dziecko pod waszą opieką, bystrym okiem może to zrobić. W różnych kierunkach. Zauważcie, w ogóle Nie bawię się, czy to jest symetria, czy to nie jest symetria, po prostu hop i hop. Włóczka jest mięciutka, robi się to naprawdę raz, dwa. I powstaje taki łańcuch, jak właśnie tutaj na naszej choineczce. Kolejny pomysł, to tak jak mówiłam na wstępie, yy, mam tutaj taką szeroką rolkę, to nie ma znaczenia, jaka ona jest duża, czy taka tradycyjna, czy ta trochę szersza. Zgniatamy ją i nacinamy takie centymetrowe yy, paski. Okej. Wiecie, co to będzie? Yy, widziałam taki pomysł, że wykorzystane jest to jako podstawka pod talerzyk, pod kubeczek. U mnie będzie to tylko bombka, tylko i aż bombka. Posmaruję zaraz klejem i będziemy mieli bombeczkę. Hop, hop. Nasza gwiazdeczka z papieru z rolki już się posklejała, mam nadzieję. Więc przez jedno oczko. Hmm. Okej. Mhm. Gdzie cię powiesimy, kochana? Może tu. Albo tu. Dobrze. No i ostatnia propozycja, nie ukrywam, najtrudniejsza. Mam nadzieję, że korzystacie już tylko z papierowych słomek. E, jeśli zostały Wam jakieś e, po imprezie andrzejkowo, mikołajkowo, barbórkowej lub jakiejkolwiek innej. Mam taką propozycję, żeby zrobić o, taką bombeczkę, gwiazdeczkę. I jak to zrobimy? Oczywiście e, słomkę musimy ponacinać, słomki musimy ułożyć w trójkąt, taki, żeby był kształt choinki. E, Jeśli macie problemy ze zrobieniem tego tak po prostu odręcznie, można tak jak tutaj ja narysować sobie na kartce, poukładać i potem nożyczkami poucinać. O, ja mam tutaj już taką choineczkę przygotowaną. To jest bardzo fajna, fajna praca dla dzieci, takich zwłaszcza przedszkolnych, kiedy muszą układać, uczą się po prostu większy, dłuższy, krótszy. To w takiej choince też musimy właśnie na tej zasadzie mierzyć, przykładać, sprawdzać, gdzie jest, który patyczek jest dłuższy, krótszy, tak żeby miało to sens. I kształt choinki. Dobrze. Znowu będzie mi potrzebna igła, ponieważ każdą z tych e, słomek muszę przedziurawić.
Choineczkę ułożoną z dziurkami w słomkach, centralnie po środku. Mamy kształt choinki. Teraz ja wykorzystałam akurat na końcu tutaj jako pieniek guzik, ale tutaj naprawdę macie dowolność. To może być też jakaś kokardka e, zrobiona z materiału, cokolwiek. Ten drut jest na tyle elastyczny, ja już nawet nie pamiętam skąd go, z czego go wykorzystałam. E, no i co? Jest coś takiego a la pieniek, więc nadziewam moje słomeczki. Okej. Tak. Mogą być takie roztrzepane, mogą być tak na równiutko. O. Z reszty drucika możemy zagiąć uszko, tak żeby powiesić na choince. No i tak to wędruje na naszą pawilonową choinkę. Może tu i może tu. Okej. No dobrze. Teraz jestem ciekawa, co dla Was ma Dominika.